Cześć, nazywam się Elisa i jestem tutaj, aby stwierdzić ważne punkty i korzyści, że ten naturalny suplement produkty wykonane dla kobiet, które pracują dużo i dać uwagę na ich rodziny, te zadania z dnia na dzień, pozostawiając nas kobiet zmęczony, do punktu przekształcenia w skrajne zmęczenie. Obejrzyj filmik do końca, daj like, komentarz do poruszanego tematu i napisz sobie po więcej Movideides. Aby pogłębić swoją wiedzę, pod filmikiem znajduje się link po lewej stronie, aby ułatwić Wam poszukiwania. Przejdźmy do prezentacji. Diverxin Femm Vigor jest produktem nowego przełomu medycznego, który ujawnia rzadkie tajne składniki, które nie występują w żadnej innej pigułce libido dla kobiet. Jego 100% naturalne ASIAN SECRETS zwiększyć swoje libido i utrzymać zdrowie kobiet FAST. Te potężne składniki zostały oznaczone jako brakujące ogniwa gwarantujące zwiększenie libido, stymulację.